Dane osobowe i pochodzenie, język angielski, poziom A1. Dziś siedzę w małym urzędzie miasta i mówię o swoich danych osobowych.
Today I sit in a small city office and I talk about my personal data.
Powtórz za lektorem.
Today I sit in a small city office and I talk about my personal data.
Wczoraj w tym samym pokoju spotkałem miłą urzędniczkę.
Yesterday I met a nice clerk in the same room.
Powtórz za lektorem.
Yesterday I met a nice clerk in the same room.
Teraz ona pyta mnie o imię i nazwisko.
Now she asks me for my first name and last name.
Powtórz za lektorem.
Now she asks me for my first name and last name.
Powiedziałem spokojnie, że nazywam się Hiro.
I said calmly that my name is Hero.
Powtórz za lektorem.
I said calmly that my name is Hero.
Mówię też, że mam 33 lata i pochodzę z Polski.
I also say that I am 33 years old and I come from Poland.
Powtórz za lektorem.
I also say that I am 33 years old and I come from Poland.
W formularzu napisałem mój adres i miasto.
In the form, I wrote my address and my city.
Powtórz za lektorem.
In the form, I wrote my address and my city.
Teraz pokazuję dowód i czuję się pewnie.
Now I show my ID card and I feel confident.
Powtórz za lektorem.
Now I show my ID card and I feel confident.
Ona notuje, że mój język ojczysty to polski, a w domu mówię też po angielsku.
She notes that my mother tongue is Polish, and at home I also speak English.
Powtórz za lektorem.
She notes that my mother tongue is Polish, and at home I also speak English.
Opowiadam krótko, że moja rodzina mieszkała kiedyś w Krakowie.
I tell briefly that my family once lived in Krakow.
Powtórz za lektorem.
I tell briefly that my family once lived in Krakow.
Jutro wrócę tu jeszcze raz i przyniosę nowe zdjęcie.
Tomorrow I will come back here again, and I will bring a new photo.
Powtórz za lektorem.
Tomorrow I will come back here again, and I will bring a new photo.
Urzędniczka mówi, że wszystko jest poprawne i dokument będzie gotowy jutro.
The clerk says that everything is correct and the document will be ready tomorrow.
Powtórz za lektorem.
The clerk says that everything is correct and the document will be ready tomorrow.
Uśmiecham się, bo wiem, że w przyszłości pokażę ten dokument w wielu miejscach.
I smile because I know that in the future I will show this document in many places.
Powtórz za lektorem.
I smile because I know that in the future I will show this document in many places.